Hej siemka, tutaj Szybek. Nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu Mojang wypuściło minigierkę e, w sieć. Jest to darmowa gierka, także jest właśnie zamieszczona na pewnej stronie internetowej. Link oczywiście będzie w opisie. Em, tutaj raczej wam przysłonię górny pasek swojego, e, swojego ekranu. No cóż, mam coś do schowania, tak? Tajemne, tajemne karty, tysiące kart. No dobra, ale mniejsza z tym, wróćmy do tego. Hour of Code. Jest to minigierka, w której musimy sterować postacią za pomocą e, komend. Jest darmowa, także jak widzicie, jestem na stronie głównej, wchodzę sobie, spróbuj teraz. Um, co prawda byłem tutaj...
My name is Jens Bergensten.
No, tak, co prawda byłem tu już na początku, więc widziałem te wszystkie rzeczy, ja wam je zostawię, to jest troszeczkę długie. E, można sobie pooglądać, to w ogóle trzeba fajnie <laughs> teraz zatrzymałem, no cóż, może inną minę przybierz. O, tak, znacznie lepiej, znacznie lepiej, panie Jeb. Um, tak, to, to wam zostawię, jak chcecie, możecie pooglądać, są napisy po polsku. Mm, no i tak, początek gry, tak, pokażę wam sam początek, nie chcę wam przechodzić wszystkiego, co najwyżej pierwszą i którąś tam planszę, no bo hej, to chodzi o to, żeby, mm, żeby się pobawić, ja wam tylko to zaprezentuję. Pogramy sobie Steve'em. I mamy tak, pierwszą łamigłówkę rozwiązać, iść do przodu, żeby dojść do owcy, tak? W tle jest muzyczka, bardzo, bardzo cichutka, z Minecrafta, no wszystko opiera się tutaj na M C, no trudno się dziwić, prawda? Mamy pierwsze bloczki już tu poukładane. W instrukcji dostaniecie oczywiście co jak robić. E, co musimy zrobić? Iść do przodu. Ja już wyłączę. A jeżeli raz to zrobimy, to pójdziemy tylko jeden klocek do przodu, prawda? Dwa razy, no to dojdziemy do owcy. Tadam! Pierwsza plansza zaliczona. No dobra, to ona jest naprawdę tak trudna, że... <laughs> No i właśnie, pokaż kod. W tym, momen- w tym momencie możemy zobaczyć, jak wygląda ten kod, który napisaliśmy za pomocą tych bloczków. No naprawdę bardzo skomplikowany. Move forward razy dwa. Klikamy dalej i tak przechodzimy kilka plansz. Dobra, żeby za daleko potem nie odbiec, e, zróbmy trzecią łamigłówkę jeszcze razem, żeby wam pokazać, na czym to polega, prawda? A musimy tutaj przystrzec dwie owce. No to tak, mamy owce, dwa bloczki przed sobą, więc bierzemy dwa bloczki do przodu. Następnie by trzeba strzyc. No to klikniemy sobie, znaczy przeniesiemy sobie mm, bloczek strzyż. Co potem by trzeba zrobić? Będziemy odwróceni w, tam w prawo, więc przydałoby się odwrócić jeszcze raz w prawo. O, żeby odwrócić się na dół. No wiecie, wyobraźcie sobie, że jesteście Steve'em. Ja tak mówię dla osób, które nie mają takiej wyobraźni przestrzennej, ale uważam, że macie w większości, więc to jest tylko dla tej mniejszości. No i tak, znowu dwa razy do przodu i strzyż. I to zapewne będzie cały kod.
Dobra, trochę mi się nie udało, zapomniałem, że tam jest jeden klocek. No ale cóż, w filmiku musi być fail, prawda? <laughs> No i tak, zobaczmy sobie kod, tak, bardzo skomplikowany. No to moi drodzy, to, to, to w sumie tyle. No chciałem wam pokazać, że coś takiego jest. Jest czternaście łamigłówek, Hour of Code zapewne dlatego, że średnio zajmuje to przejście godzinę. Tak myślę, bo może geneza słowa jest inna w sensie tego tytułu. Um, no dobra, to z mojej strony już tyle. Jeżeli wam się ta informacja spodobała, to poślijcie ją komuś innemu, tak, że coś takiego jest i może się pobawić e, w kodowanie Minecrafta. Troszeczkę inaczej niż to robią tam w Mojangu, ale... A i tak, to jest Mojang, to nie jest Microsoft. Jak chcecie, to wam wyjaśnię w filmiku dlaczego. Nie mówię do wszystkich, ale kilka osób to powtarza co chwilę w komentarzach. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. No i cześć.